Dzień dobry Państwu, ja jestem Szymon i ze mną Jakub.
Witam serdecznie.
Dzisiaj opowiemy Państwu, mam nadzieję, że w 5 minutach się zmieścimy, odnośnie najczęściej zadawanych pytań do nagrobków kompozytowych. I pierwsze pytanie w ogóle, co to jest ten nagrobek kompozytowy?
Nagrobek kompozytowy jest zbudowany ze specjalnego kompozytu aluminiowego. Proszę nie mylić tego z kompozytem kamiennym. Jest on zbudowany z dwóch warstw aluminium połączonych rdzeniem polietylenowym. Jest to materiał bardzo często wykorzystywany na elewacjach budynków, także trwały, odporny na warunki atmosferyczne.
Teraz pytanie kolejne. Jakie są w ogóle ceny nagrobków i wzory?
Pełen cennik i oraz wzory dostępne na naszej stronie internetowej, która jest w opisie oraz wyświetla się właśnie tutaj w tym momencie. Mogę tylko w skrócie powiedzieć, że ceny nagrobków pojedynczych zaczynają się od kwoty 2399. My polecamy zawsze te wzory marmurowe, które są najczęściej wybierane. Tam, tak, jest to dopłata 300 zł, a taki marmur wygląda dużo lepiej i imituje naprawdę bardzo dobrze kamień, także na cmentarzu nie da się odróżnić, czy to jest kamień, czy to jest jakiś kompozyt.
Najładniejsze.
Dodatkowe opłaty za podwyższenie nagrobka oraz za na przykład grawer napisów, ale mamy też napisy klejone, które są w cenie, wtedy są gratis.
Te są te złote.
Także, tak jak wspominałem, dodatkowo jeszcze za montaż, jeśli jest taka potrzeba, chyba że klient zamawia taki nagrobek w naszym sklepie internetowym i montuje go samemu, ponieważ też mamy taką możliwość. Dojazd oczywiście doliczamy indywidualnie w zależności od lokalizacji. Kolejne pytanie to, Szymon, do Ciebie. Jak wygląda proces montażu takiego nagrobka?
Proces montażu jest bardzo prosty. Można go wykonać nawet samodzielnie, aczkolwiek jeżeli jest taka potrzeba, nasza firma wykonuje takie usługi montażu. Przyjeżdżamy na cmentarz z Państwem, wskazujemy nam Państwo miejsce pochówku, grób. Wtedy my równamy ziemię, jeżeli jest miękka, wtedy ją ubijamy, utwardzamy. Następnie wiercimy otwory w ziemi, zalewamy je betonem do słupków, przykotwiamy nagrobek. Następnie montujemy podstawę, płytę główną, na której są znicze, tablicę, dajemy ozdobne narożniki i de facto nagrobek jest zamontowany w okolicach 2, maksymalnie 3 godzin.
Ok.
Teraz tak, pytanie do Ciebie. Ile wynosi u nas czas realizacji takiego nagrobka?
Czas realizacji jest to około 30 dni, maksymalnie 60, ale zazwyczaj 30 dni. Od procesu zamówienia 30 dni i nagrobek jest u Państwa. W zależności, czy to właśnie jest montaż wcześniej wspominany, czy nagrobek jest zamawiany po prostu do montażu samemu.
O wspominanej opcji właśnie samodzielnego montażu już mówiliśmy, także przechodząc do następnego pytania, często zadawane jest też pytanie, jak dbać o taki nagrobek kompozytowy.
Tak, nagrobek jest stosunkowo łatwy w utrzymaniu. Można to porównać do utrzymania czystości na blasze samochodowej, na samochodzie. Nagrobek spłukujemy wodą z płynem chociażby do naczyń. Następnie używamy mięciutkiej mikrofibry lub mięciutkiej gąbeczki. Przecieramy, spłukujemy czystą wodą, nagrobek jest czysty. Co ważne, tam jest płaska powierzchnia, więc brud tego za bardzo się nie trzyma. Ma to miejsce na przykład w lastryko, gdzie tam zawsze ten taki meszek się zbierał w kamieniach. Było to ciężkie do wyczyszczenia, natomiast tutaj proces czyszczenia to jest de facto 10 minut.
Bardzo prosty, także spłukujemy, przecieramy, niczym nie szorujemy.
Dokładnie. Kolejne pytanie. Jak są w ogóle nasze nagrobki montowane, jeżeli mamy ziemię i jeżeli mamy beton?
A więc tak, jeśli jest ziemia, po prostu mocujemy go na beton, wbijamy specjalne kotwy oraz zalewamy to betonem, którym są na przykład ogrodzenia czy słupki montowane, także jest to trwałe, nikt tego nie wyrwie. Jeśli mamy płytę betonową lub jakiś fundament, do którego możemy przykręcić taki nagrobek, używamy klasycznych kołków, które po prostu trzymają ten nagrobek do podłoża.
Dokładnie.
Pytanie, które się nasuwa tutaj od naszych widzów i od naszych klientów. Ile osób możemy zmieścić na tablicy?
Na tablicy pojedynczego nagrobka jesteśmy w stanie zmieścić do 4 osób. Najlepiej nagrobek się prezentuje, jeżeli są 2, 3 osoby, wtedy najlepiej to wygląda. Aczkolwiek nawet do 4 osób jesteśmy w stanie zmieścić. Natomiast na nagrobku podwójnym jest to 6 osób. Na dziecięcym 3, też 4 osoby, na urnowym tak samo. Teraz kolejne pytanie. Jak wyglądają całe formalności na cmentarzu? Kto musi załatwić dokumenty i cały ten proces?
Proces jest bardzo prosty. Zazwyczaj należy zgłosić się do swojej kancelarii parafialnej bądź do zarządcy cmentarza i tam po prostu załatwić taką, no powiedzieć, że nagrobek będzie wymieniany, opłacić taką opłatę, która jest tam indywidualnie pobierana, także każda kancelaria sobie wyznacza swoje stawki za takie coś i po prostu w dniu montażu wręczyć nam taką zgodę, że my możemy ten nagrobek zamontować. Chyba że Państwo montujecie samemu, no to wtedy taką zgodę uzyskać samemu. Co też ważne, kiedy przyjeżdżamy, klienci często przychodzą do nas z informacją, że kancelaria pobiera dodatkową opłatę za wjazd na cmentarz, za otwarcie bramy. Podpowiadamy, że nie warto dodatkowo w przypadku naszej firmy płacić takich po prostu dodatkowych opłat, ponieważ jest to 200-300 zł, które można zaoszczędzić, a my nagrobek możemy zamontować bez wjazdu, wnosząc go po prostu jakimś tam bocznym wejściem, ponieważ jest on stosunkowo lekki i nie musimy wjeżdżać tam samochodem, żeby taki nagrobek zamontować.
Około 200-300 zł. Dokładnie tak.
To teraz kolejne pytanie. Czy my też prowadzimy usługi demontażu starych nagrobków? Bo to pytają zazwyczaj klienci, którzy do nas dzwonią.
Tak, jeżeli nagrobek jest w Łodzi lub w najbliższej okolicy, wtedy nasza firma demontuje stare nagrobki. Natomiast jeżeli nagrobek znajduje się dalej, załóżmy 30 km od Łodzi, wtedy prosimy zawsze klientów, żeby we własnym zakresie znaleźli zakład, który demontuje nagrobki. Najlepiej udać się do zakładów, które są blisko cmentarza, pójść do dwóch, trzech kamieniarzy, zapytać o wycenę. Z tego względu, że niektórzy kamieniarze mówią 1000 zł, niektórzy 2000, a niektórzy 500, 600, 700 zł. Dlatego warto poszukać i pójść chociaż do dwóch, trzech i się dowiedzieć, jaka jest cena. I tutaj jest kolejne pytanie. Czy nasz nagrobek można demontować?
Tak, jeśli jest taka potrzeba, to pytamy o to wcześniej też klientów.
Mhm.
Jeśli wiedzą, że będzie potrzeba za jakiś czas otworzenia ponownie tego nagrobka, to za 50 zł dodatkowej opłaty jest też taka możliwość.
Tak.
Wtedy dodajemy specjalne przejściówki, powiedzmy tak w cudzysłowie, które umożliwią demontaż za jakiś czas. Ale zazwyczaj większość osób, stawiając taki nagrobek, na tą opcję się nie decyduje, ale jest to koszt 50 zł, do czego zachęcamy i wtedy na spokojnie można ten nagrobek za jakiś czas rozebrać, gdy będzie taka potrzeba i ponownie postawić, wymieniając tylko na przykład tablicę z danymi.
Mhm. Dokładnie. Kolejne pytanie, tym razem już do mnie. Gdzie można obejrzeć taki nagrobek? Poruszyliśmy go czy nie?
Właśnie właściwie chyba nie poruszaliśmy, a to jest takie pytanie, które nasuwa się dokładnie.
Mhm. W sumie na początku, gdzie można go obejrzeć. Nagrobek można obejrzeć u nas w Łodzi. De facto my jesteśmy tutaj na Śródmieściu, więc dojazd jest bardzo łatwy. Klienci zawsze chcą dotknąć tego, jest to nowość, nie ukrywamy tego, że klienci mają nieraz takie obawy, że chcą przyjechać, dotknąć, natomiast jeżeli już przyjadą do nas, to mają takie wrażenie, wow, ale to dobrze imituje kamień. Ciężko jest to de facto odróżnić od tradycyjnego kamiennego nagrobka, dlatego bardzo mocno zachęcamy, żeby do nas przyjechać, obejrzeć taki nagrobek i wtedy podjąć decyzję już.
Zakupu, tak. Jeśli jest taka możliwość, oczywiście nie macie Państwo jakoś bardzo daleko, to zapraszamy do tej Łodzi.
Tak,
Jest to w centrum Polski, także można powiedzieć wszędzie blisko.
dokładnie.
Zachęcamy, żeby przyjechać, zobaczyć wcześniej przed zakupem i jest to produkt fajny, innowacyjny i dobry na te trudne dzisiejsze czasy, gdy wszystko jest drogie, gdy nagrobki kamienne, usługi kamieniarskie są bardzo drogie, bo nagrobki pojedyncze na przykład 10 tysięcy w górę, takie wyceny są teraz standardem, a nasz nagrobek na te 10 lat Jest tani, jest fajny i naprawdę nie odróżnia się na cmentarzu od kamiennego, a najważniejsza jest oczywiście pamięć.
Mhm. Niestety. Mhm.
O tym nie zapominajmy.
Dokładnie tak. Tutaj jeszcze chciałem Państwa zachęcić do wyrażania swoich pytań w komentarzach. Można do nas dzwonić. Na wszystkie pytania odpowiadamy, więc zapraszamy właśnie do tego, do aktywności, tak, do kontaktu.
Kontaktu, tak, do kontaktu, aktywności. Zapraszamy na naszą stronę, na naszego Facebooka, który też tam dodajemy zdjęcia z realizacji.
Mhm. Ja jeszcze tak dodam, że w zakładce opinie na naszej stronie, zarówno na fanpage'u, jak i na Google'u, a także na naszej stronie są opinie klientów, gdzie można się zweryfikować, zapoznać, co klienci sądzą.
Zweryfikować.
Często jest tak, że klienci nas polecają swoim bliskim, bo nagrobki są korzystne, a cenowo, a wyglądają bardzo ładnie.
Dokładnie.
Wyczerpaliśmy wszystkie pytania, także czekamy na Państwa.
Następną garść pytań i w następnym odcinku będziemy odpowiadać na pytania od Państwa.
Tak. Dziękujemy bardzo, z naszej strony to wszystko. Życzymy udanego dnia i wszystkiego dobrego.
Dziękujemy.